Czynny żal. Jak złożyć online? Zapomniałeś o złożeniu deklaracji lub zapłaceniu podatku w terminie i obawiasz się konsekwencji karnoskarbowych? Złóż czynny żal. Dzięki temu możesz uniknąć kary. Sprawdź, kiedy i jak możesz to zrobić. Kiedy możesz skorzystać z tak zwanego czynnego żalu? Możesz złożyć czynny żal w sytuacji, gdy na przykład deklaracja podatkowa nie została złożona w terminie, faktury były wystawiane nierzetelnie, dokumentacja księgowa była prowadzona nierzetelnie, nie został zapłacony podatek lub został zapłacony w nieodpowiedni sposób. Stosowałeś zwolnienie z VAT, gdy nie byłeś, nie byłaś do tego uprawniona lub uprawniony. W celu złożenia czynnego żalu online przechodzimy na stronę biznes.gov.pl. Logujemy się na swoje konto poprzez bankowość elektroniczną lub z wykorzystaniem profilu zaufanego. Musimy uzupełnić treść pisma i załączniki. Następnie wybieramy naszą działalność i potwierdzamy opcją Dalej. Kolejnym krokiem jest określenie urzędu skarbowego, do którego kierowane jest pismo. Możesz skorzystać z wyszukiwarki po wpisaniu kodu pocztowego. Po wybraniu urzędu skarbowego musimy wskazać, jak chcemy kontaktować się z urzędem. W tym przypadku wybieramy kontakt elektroniczny. Określamy, kto jest nadawcą pisma. Wybieramy firma lub instytucja. Wpisujemy dane naszej firmy, w tym adres firmy. Po podaniu danych naszej firmy musimy uzupełnić treść pisma i załączniki. Typ pisma – zawiadomienie. Tytuł pisma wpisujemy na przykład czynny żal, zawiadomienie o popełnieniu czynu zabronionego. Treść pisma. Kolejnym krokiem jest dodanie załącznika. Wzór takiego pisma znajdziesz w linku pod filmem. Po dodaniu pliku przechodzimy dalej. Pozostaje nam podpisać dokument i przesłać go do Urzędu Skarbowego. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon.pl. Dziękuję za uwagę.